Mm, yeah.
Witam serdecznie, z tej strony Czapelfishing. Dzisiaj spinning. Jestem nad takim małym zbiornikiem żwirownia w lesie. Polujemy na okonia. Porzucamy trochę za szczupakiem. Sprawdzimy. Trzymajcie kciuki, czy uda mi się złowić jakieś tutaj fajne drapieżniki. Wam będzie się podobał film, to dajcie kciuka w górę i subskrybujcie kanał. Da mi to motywację do lepszych filmów i kolejnych filmów. Zobaczcie jeszcze raz tutaj to łowisko i będziemy walczyć. Ponton już przygotowany. I jeszcze tylko mandżur wrzucam do środka, przynęty i płyniemy w poszukiwaniu, w poszukiwaniu drapieżników. I wiosłujemy. Dzisiaj bez silniczka. Zbiornik jest mały, to można sobie powiosłować. No trochę mi to przypomina moje początki wędkarstwa spinningowego. Często tutaj przyjeżdżałem na tą żwirownię w poszukiwaniu właśnie szczupaków i okoni. No, tutaj widać już fajnie na echosondzie, na, na spadzie górki jakoś drobnicę na dole. Ale najpierw trochę sobie przepłyniemy, obejrzymy zbiornik. Zobaczymy, jak się ryby grupują. No, jesteśmy na jakiejś zarośniętej górce. Wzmocnimy się tigerkiem na początku i szukamy. Najpierw chyba poszukamy okoni. Zawsze trafiały się tutaj fajne okonie. Zobaczymy, czy dzisiaj się coś uda. No, pierwsze skubnięcia mam. Jakiś mały okonek stuknął. Jeszcze raz rzucimy w te miejsce.
O, był. Kurde, <laughs> nie zaciąłem. Rzucimy jeszcze raz. Dzisiaj trochę wieje. Na pewno to może pomóc w braniach. Jest taki wiaterek. Są chmurki i się przebija słoneczko. No, pogoda w sam raz na drapieżnika. Jakieś pojedyncze skubnięcia mam. Pewnie jakieś nieduże okonie. Nie mogę tego przyciąć. Tylko stuknie w przynętę. No, widać dzisiaj trudno, trudno tutaj coś złowić. Kolejny potwór. No chyba tą żwirownię zamieszkują chyba tylko takie okonie. <laughs> Próbujemy. Nic nam innego nie zostało, jak próbować. Nawet na raczka to wielkość tych okoni. No, ciut większy. Dwa centymetry większy. Zobaczymy, czy selektywna przynęta da większe ryby, bo na małe przynęty skubią małe okonki.
O, już, o, spiął się. Ale były tam dwa, dwa brania. Rzucimy jeszcze raz. Pod trzcinami. Pod trzcinami były dwa branka. Zobaczymy, czy powtórzą. Kolejny szkrab. Ciężko, ciężko wyłuskać jakiegoś przyzwoitego okonia. No ale to będziemy się bawić takimi, <laughs> z takimi małymi, no. Nic na to nie poradzimy, będziemy cały czas szukać. Nie wiem, co to jest. Chyba wlazł teraz zaczep. Nie wyszedł. Pewnie szczupak.
Chodź, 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 chodź. Nie, piękny okoń, piękny okoń. Piękny okoń. Jednak jeszcze są tu ładne okonie. Piękny, piękny okoń. Nie, przynęta wypadła. O, wypadła przynęta już. Ach, ty, przestań. Super okonik. Zmierzymy go tak na szybkości. O, trzydzieści, trzydzieści pięć centymetrów. trzydzieści pięć. Piękny okoń. Wypuścimy go. Próbujemy dalej, może się uda. Na co wziął? O, to jest przynęta, która dzisiaj dała godną rybę dzisiejszej wyprawy. No, będziemy próbować dalej. Poprawił mi humor. No troszeczkę mniejszy od tamtego. <laughs> Chyba najmniejszy okoń. Uff. Jest kolejny malutki okoń. Jakie chudziutkie, długie. O, uciekaj.
Ciekawe, czy jeszcze się trafi jakiś fajny okoń w tym miejscu, czy tylko sam, same przedszkolne okonie. O, znowu branie. Jest trochę tutaj tych okoników widać. O, znowu branie, ale to wszystko małe okonie. Jest. Jeden stacjonarny większy był. No, trzeba polubić to <laughs> dzisiaj takie małe okonie. Grunt, że coś bierze. O, znowu branie było. Ale to wszystko drobiazg. Zmienimy kolor, zobaczymy, czy też będzie działało. Troszeczkę się rozpadało. Okonie gdzieś odeszły, jak zaczęło padać. Nie mam już w tym miejscu brań. Co to będzie? Co to będzie? Okonek. Tak, musisz trochę popajacować tutaj w łódce, w pontonie.
Jest jakiś fajny znowu okoń. No, może nie jest ogromny, ale już jest trosz ciut większy. Mhm. No, dzisiaj to mam wyzwanie, dobrać się do większych okoni, znaleźć większe okonie, bo na razie to przedszkole i jeden taki, no fajny, bo trzydzieści pięć centymetrów to już jest fajny, fajny okoń. Założyłem teraz takiego sześć centymetrów robala. Może to jakąś selekcję zrobi. Jakieś skubnięcie było. Widać, tu dużo drobnicy jest. Jest, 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 okonek jest. Ale to dalej, dalej to nie są... No ciut większe się trochę już. Może wśród nich gdzieś będzie stał. Hmm. Trzeba poprawić przynętę, bo dewastują mocno te małe szkraby. Na trzy gramowe czeburasce. Tu jest ciut głębiej. No już było puknięcie. Fajniejszego konia. Może trzeba obrotówkami porzucać. No, chodź, chodź, chodź. Bardzo chude te okonie. Hmm, wyścigowe takie. No, próbujemy obrotówką. No, jest słabiutko, słabiutko z tymi okoniami. Jeszcze może z godzinkę połowię.
Po prostu drobny okoń, drobny okoń, jeszcze do tego chudy. Nie mogę nic namierzyć fajnego, bo jeszcze staniemy w jednym miejscu i będziemy musieli chyba zakończyć tą nierówną walkę. Chyba te okonie mnie tutaj nie polubiły. Jakiś okonek spod drobnicy uderzył. O, ale drugi fajniejszy obok. O, jest stado całe. O, jest. Dobrze. Nie wiem, czy dobrze, że się wypiął. Ale było kilka fajnych pod nim okoni. Szkrab. No, troszeczkę większy. Rzut. Ciekawe, czy będzie znowu branie. Nie ma. A jest. O, jest drobiazg. Ale walczy.
Ten chociaż ładnie ubarwiony. No i na dzisiaj kończymy tą nierówną walkę. Okonie małe, ale brały. Dzień pozytywny, bo z rybami. Pozdrawiam i do zobaczenia.